Cześć, siemano, z tej strony Valladol i dzisiaj znowu będziemy budować ten świat. Jutro będzie odcinek z przechodzenia fabuły, tam gdzie ją ostatnio skończyłem. A skończyłem ją przy drzewku po rozmowie z mistrzem. Dobra. A więc tak, skoro będziemy budować, to najpierw będę musiał... I to zaraz, bo muszę sobie pomyśleć, co tak to po tych tubylcach. Dobra, już mam. Tak to ci tubylcy zaprowadzą mnie do takiego oto wędrowca. I teraz muszę ustawić fabułę i widzimy się, jak ustawię. Dobra, już mu ustawiłem fabułę. To teraz będziemy... I on, znaczy on nas zaprowadzi do piramidy. Więc teraz tam idę ustawić fabułę. Widzimy się, jak już tam ją zrobię. Dobra, a więc już ogarnąłem tutaj fabułę. Możecie zobaczyć tutaj sobie tam tylko trochę podglądaliście. A więc teraz ten grobowiec zaprowadzi mnie do króla, znaczy nowego króla, czyli syna tamtego króla. Więc teraz muszę zbudować mu jakąś siedzibę i ona będzie zapewne tutaj. Tak to bierzemy się do budowania i widzimy, jak już zbuduję. Dobra, już jest coś takiego. Teraz nazwać straż strażą i fabułę zrobić królowi. Dobra, już to zrobiłem. To teraz on mnie zaprowadzi do farmera. A ten farmer będzie na farmie. Tak to w jakim domku on teraz trzeba pomyśleć. Może w tym. Dobra, w tym. To będzie taki domek farmera i on mnie gdzieś tam dalej zaprowadzi. Ale to już w następnym odcinku. Trochę krótki ten odcinek, wiem. I robię tak w międzyczasie po prostu. Pomiędzy odcinkiem sobie zrobię resztę. W sumie ten odcinek trwa tylko 3 minuty, to bardzo krótko. Ale i tak coś tam pobudowałem. I w sumie tak się zastanawiam, kogo w sumie obchodzi, <laughs> jak buduję. Więc w sumie będzie teraz chyba tylko fabułę, a sobie pomiędzy odcinkami będę tak to budował. Tak mi się przynajmniej zdaje, że to będzie najbardziej rozsądne. Więc żegnajcie. No, żegnajcie.